Cześć! Dzisiejsze wideo na temat enneagramu typ trzeci. Trójeczki dzisiaj. Oczywiście zanim zaczniemy, to chciałam przypomnieć, że każdy z nas posiada wszystkie dziewięć aspektów enneagramu, ale jeden u nas dominuje. Jeżeli dominującym Twoim aspektem jest trójeczka, to polecam obejrzeć to wideo do końca. Ja też standardowo będę mówić o różnych levelach rozwoju osobowości trójki, czyli też głównie będę się skupiać na tej przeciętnej trójce, dlatego że większość z nas to są osoby na tym poziomie przeciętnym. I też poruszę troszkę temat zaburzeń, bo trójka będzie miała największe tendencje do zaburzeń narcystycznych, ale też na koniec powiem o tych najwyższych levelach rozwoju świadomości, rozwoju osobowości trójki, także polecam posłuchać do końca, żeby też się dowiedzieć, co zrobić, żeby wejść na te wyższe levele. I jak też rozpoznać taką właśnie zdrową trójkę. Otóż zdobywca, inaczej trójki nazywamy zdobywcami, achiever z angielskiego, czyli taka osoba bardzo mocno skupiona na celu. I trójki to są takie aspekty, które posiadają bardzo dużą determinację do osiągania sukcesów. I często te sukcesy osiągają w różnych dziedzinach. Są to osoby bardzo takie czarujące, które bardzo lubią też rywalizować, nie mają problemu z rywalizacją, nie mają problemu z pracą pod presją. Są też osobami bardzo elastycznymi, czyli one też potrafią dostosować swoje zachowanie, słowa, prezencję pod otoczenie, co ma wiele zalet, ale też jeżeli pójdzie za bardzo, może mieć dużo wad. Takim największym strachem dla trójki jest bycie bezwartościowym i trójka bardzo często w podświadomości swojej uważa, że nie będzie wartościowa, jeżeli nie będzie osiągać sukcesów i jeżeli nie będzie osiągać swoich celów. I wiecie, trójki to są takie osoby, które bardzo łatwo rozpoznać na social mediach, dlatego że trójki mają zawsze nienaganną prezencję. Zazwyczaj to są osoby, które mają wręcz perfekcyjną, idealną sylwetkę, wszystko wyrzeźbione. I wiecie, trójki zawsze mają takie dość charakterystyczne posty. Każdy post z gołą klatą, zawsze napinka, zawsze perfekcyjne jedzenie przyrządzone, codziennie jakiś trening, jeżeli oczywiście trójka ćwiczy, bo nie wszystkie trójki są sportowcami. Trójki to są takie osoby, które wiecie, na social mediach to jest takie perfect life, idealne życie. Oczywiście, no, zależy co dla kogo znaczy idealne życie, ale często to są osoby, które tak, mają sukcesy, mają dużo tytułów różnych, ciągle robią jakieś studia, doktoraty, One wręcz jakby się chełpią tym, że mają D R przed nazwiskiem i często jeden doktorat im nie wystarczy, najlepiej mieć kilka. A jeżeli no, nie idą w kierunku naukowym, bo nie wszystkie trójki są związane z nauką, to muszą mieć dużo medali, jakichś tytułów, jakichś pucharów najlepiej, dlatego że, że trójka uważa podświadomie oczywiście, że będzie zasługiwać na, na miłość, na wartość tylko wtedy, kiedy będzie osiągała jak największe sukcesy. No i trójki często, wiecie, to są takie osoby, które nawet jak są na wakacjach, to te zdjęcia z wakacji to jest tak rano, piąta rano trening, super klata, wszystko w ogóle na wakacjach jest też perfekcyjne, styl życia na wakacjach jest perfekcyjny. Tylko wiecie, z jednej strony to fajnie wygląda na socialach, ale z drugiej strony też tak sobie pomyślcie, ile czasu te osoby muszą spędzać na nagrywaniu tego wszystkiego, obrabianiu, nawet na wakacjach, zamiast odpoczywać, no bo to się powinno głównie robić, żeby ten swój wizerunek utrzymać. I właśnie ten wizerunek to jest tutaj słowo klucz dla trójek, dlatego że trójki, to jest, trójka to jest taka osoba, która często się gdzieś, mm, można gdzieś usłyszeć, że to jest taka osoba, która niesie w ręce maskę i bardzo mocno z tą maską się identyfikuje. Czyli trójki, one bardzo dbają o to, żeby mieć taki nieskazitelny wizerunek wszędzie, wszędzie gdzie się da. I one w oparciu o ten wizerunek tworzą takie to swoje ego, tą swoją personę i uważają, że to ego to są one. Czyli one tak bardzo w pewien sposób siebie oszukują, że często w to wierzą i uważają, że to są one, że te medale, puchary, doktoraty to, to są prawdziwe, to jest prawdziwe moje ja, prawda? W taki sposób. No i trójki mogą mieć bardzo duży problem też z, w takich sytuacjach, kiedy na przykład złapią kontuzję, kiedy mm, starzeją się. Trójki mają duży problem ze starością, dlatego że no, ludzie na starość zazwyczaj już trochę inaczej wyglądają. Mm, większość osób, nie chcę mówić, że wszyscy. Ja też się staram jak najdłużej być sprawna i robię wszystko, żeby zachować zdrowie i sprawność do starości, ale w przypadku trójek to idzie trochę za daleko, dlatego że one ym, inwestują ogromne pieniądze, naprawdę ogromne też zasoby czasowe w to, żeby doprowadzić się do takiej nieskazitelności. Bardzo dużo wydają na operacje plastyczne, często na jakieś zabiegi medycyny estetycznej i one oczywiście się nie przyznają do tego, że one to robią po to, żeby jakby swój wizerunek zachować, absolutnie nie. One często powiedzą, że one to robią dla siebie, bo, bo, bo coś tam. Zawsze jakoś tak pięknie to ubiorą w słowa, że często się im wierzy w to, że rzeczywiście o, one to robią tak nie pod publiczkę wcale, ale w głębi duszy tak naprawdę, znaczy w głębi duszy, trójki się rzadko zagłębiają w swoją duszę, ale e, tak głęboko pod tymi warstwami wszystkimi, e, to często no, te trójki, one czują się po prostu bezwartościowe.
I tylko no one tak dużo inwestują w ten obraz siebie, że one z czasem wierzą, że po prostu ten obraz, ten piękny obrazek, ta nienaganna sylwetka, nienaganny styl życia, te wszystkie sukcesy, to jest ich e, prawdziwe ja. No bardzo potrzebują też aprobaty, podziwu ze strony innych, komentarzy, które wychwalają je ponad wszystko. Dlatego trójki też one będą gromadzić tłumy na swoich social media, one są w stanie nawet zapłacić za to, żeby mieć bardzo dużo obserwujących, dlatego że im więcej ludzi dla trójki, tym lepiej. Co jeszcze? Trójki no też, jeżeli są na tych niezdrowych levelach rozwoju osobowości, to mogą być bardzo rywalizujące i trójka tak naprawdę jest jednym, jedynym takim typem enneagramu, który nie ma problemu z kłamstwem, który nie ma żadnego problemu z tym, żeby oszukiwać zarówno innych, jak i samego siebie. I często się mówi, że droga rozwoju trójki i to jest droga od samooszukiwania się do bycia autentycznym. Czyli w momencie, jak trójka jakby zrzuca te wszystkie maski i staje się taka autentyczna, wtedy ona może być takim prawdziwym motywatorem, ona może być wtedy osobą, która inspiruje innych do dobrych zmian. No ale musi przejść odpowiednią drogę do tego. I często właśnie no, trójka ma takie, jak nie będę idealny, no to nikt nie będzie zwracał na mnie uwagi. No i często takie jakby ten, ten typ enneagramu numer trzy, on jest podsycany poprzez różne takie sytuacje z dzieciństwa, czyli trójki często dorastają w takich środowiskach, gdzie na przykład jako małe dzieci były tylko wtedy zauważane, kiedy osiągały sukcesy, kiedy zdobywały medale, miały jakieś osiągi sportowe, najlepsze oceny w szkole, czy jakieś wystąpienia publiczne robiły i wszyscy im tam bili brawo, no tylko wtedy czuły się wartościowe, no i sobie w oparciu o to zaczęły budować swoją takie, taką zewnętrzną, można powiedzieć, maskę, tożsamość. Ale oczywiście no, nie każda trójka będzie miała takie dzieciństwo. Czasem trójki też wyrastają w rodzinach, gdzie w ogóle dzieci nie mają żadnych, mm, żadnych jakby zakazów i gdzie te dzieci są też wychwalane ponad wszystko, cokolwiek nie zrobią, zawsze jest wszystko super, także też mogą później wyrosnąć z takim poczuciem, że one, im się należy wszystko i e, też no, trójki często one naprawdę wierzą w to, że one się urodziły z jakimiś lepszymi umiejętnościami, z lepszymi genami też bardzo często, także, także to jest taka domena, domena trójek. Niezdrowa trójka, no ona może nawet posunąć się do tego, żeby obrażać innych, żeby tylko wyjść na lepszą niż inni. I to możecie sobie też zobaczyć na social mediach bardzo często, w dzisiejszych czasach to bardzo fajnie widać, kto jest też taką średnio zdrową trójką, dlatego że, że wiecie, zdrowa taka trójka, która ma wysokie kompetencje, wysoką, wysoki stopień rozwoju, która gromadzi jakąś wiedzę albo osiągi sportowe, ona będzie inspirować innych, ale ona będzie inspirować innych w taki sposób, że ona będzie się dzielić tym, co ma do powiedzenia i będzie się starała przekonać właśnie poprzez tą swoją czarującą taką osobowość, poprzez te świetne zdolności komunikacji, bo trójki mają super zdolności do komunikacji z innymi ludźmi, czego ja im osobiście zazdroszczę.
To taka właśnie zdrowa trójka, ona będzie inspirować poprzez to, kim jest i poprzez to, w jaki sposób jakby ona będzie takim prawdziwym motywatorem, a nie kimś, kto będzie na przykład mówił coś w rodzaju, bo ja wiem to, to, to i to, ale tamci, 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 to oni mówią głupoty, nie? To, to będzie coś na tej zasadzie. I trójka nie ma problemu, żeby nazwiska podawać nawet na social media, że ja na przykład to, to, to wiem to, to i to i ja, ja tutaj Wam mówię, że to, ta moja wiedza i te moje jakby tutaj sukcesy y, zrobiłam w taki, taki sposób i on jest najlepszy, ale tamten, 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 tamten na social mediach, to oni gadają głupoty, oni mówią coś innego, jakby oni nie mają takiej wiedzy jak ja i tak dalej, nie? Tylko że trójka w przeciwieństwie do ósemek, które też nie mają problemu z obrażaniem innych i jakby z taką rywalizacją trochę, to trójka będzie to, o ile będzie w tych jeszcze względnie zdrowych levelach rozwoju, ona będzie to robić tak dyplomatycznie, czyli ona nie będzie używać przekleństw, wyzwisk, o ile nie jest taka jeszcze no, toksyczna, tylko ona będzie mówić bardzo merytorycznie, bardzo dyplomatycznie, no ale też będzie jakby tutaj kosztem poniżania innych, żeby wyglądała po prostu lepiej niż inni, prawda? Także no, ja na przykład czegoś takiego w ogóle w social mediach nie popieram. Uważam, że jeżeli na przykład, nie wiem, ktoś chce mnie słuchać, to niech słucha, jak nie chce, to nie. Też obserwuję różnych ludzi i też z wieloma poglądami się totalnie nie zgadzam, ale jakby no mi by nie przyszło do głowy, żeby mówić po nazwiskach, że słuchaj, słuchajcie tylko mnie, ale tamten, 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 no to on się myli, prawda? Więc to już jest takie, wiecie, niedojrzałe, nie? Takie, takie już yy, będę lepszy kosztem kogoś innego. A prawda jest taka, że utrzymanie tego nieskazitelnego wizerunku jest dla trójek bardzo trudne, dlatego że wiecie, zawsze może się pojawić jakaś porażka, zawsze może się pojawić jakiś, jakaś wpadka z czymś. Zresztą wiedza nawet, którą trójka zdobywa, się bardzo zmienia. Dzisiaj mamy takie badania naukowe, za parę lat będziemy mieć inne, później się może okazać, że to, co, z czym się dzieliliśmy z innymi ludźmi, już się zmieniło, albo że wiemy coś dodatkowego, co nie było jakby uwzględnione na przykład w poprzednich badaniach i jakby budowanie swojego wizerunku w oparciu o to, że ja wiem najlepiej, a wszyscy tam się dookoła mylą, no to zawsze gdzieś tam może się w przyszłości skończyć z tym, że może się okazać, że jednak ten ktoś, kogo tak poniżaliśmy, w innej kwestii miał rację, prawda? Więc jakby no ja, ja unikam takich porównań siebie do innych, ale trójki nie mają zazwyczaj z tym problemu. No, takie bardzo niezdrowe, toksyczne trójki, one mogą wręcz um, manipulować otoczeniem tak, żeby wszyscy inni czuli się głupsi, a, a oni żeby, żeby, żeby świecili, żeby byli tą gwiazdą taką, prawda, w towarzystwie. No, ja miałam taką niezdrową koleżankę w, na studiach, która była taką typową, no już bym powiedziała mocno toksyczną trójką I to była osoba, która zawsze nienaganny makijaż, super sylwetka, wysportowana, szczupła, naprawdę miała świetną figurę dziewczyna, ale ona na przykład potrafiła w towarzystwie rzucać takie teksty, zwłaszcza wśród osób, które miały jakąś tam, nie wiem, lekką nadwagę, czy były otyłe. E, potrafiła tak naprawdę chamsko i, i wprost mówić, że o, a ja tutaj pół kilo przytyłam, tu chyba mi jakaś fałdka wystaje, coś. I wiecie, ja tylko patrzyłam tak na te osoby, mi strasznie było żal, bo no nie powinno się takich rzeczy mówić e, i, i on, ona bar- bardzo często, to jest jeden z przykładów, ale ona bardzo często właśnie rzucała takie szpileczki wszystkim dookoła, żeby, no żeby pewnie poczuć się troszkę lepszą niż oni. I oczywiście wszyscy mówili, że no nie, gdzie, gdzie, przecież ty jesteś taka chuda, no gdzie, gdzie tutaj fałdka jakaś, ale właśnie trójki mają do tego takie tendencje, że tak no chcą jeszcze podsycić, żeby wszyscy bardziej mówili, że nie, no przecież ty jesteś taka wspaniała, wszystko jest takie, takie świetne w tobie. Ale, ale no to już jest level toksyczny, więc jakby bardziej się skupmy dzisiaj na, na takich powiedzmy średnio przeciętnych trójkach. Ja też jeszcze dodam, że w naszym środowisku takim zachodnim bardzo ciężko jest trójkom się zmienić i w ogóle zobaczyć, że coś jest z nimi, no nie chcę mówić nie tak, ale że mogłyby się rozwinąć, na, wejść na wyższy level, dlatego że w kulturze zachodniej mm, takie, takie właśnie osobowości nawet narcystyczne, takie nastawione na cel, one są promowane w naszej kulturze, w kulturze Stanów Zjednoczonych, europejskiej również. Jakby wręcz jest taki nacisk, można odnieść wrażenie, na to, żeby robić jak najwięcej, taki samochód jeszcze lepszy, jak najwięcej gadżetów, żeby być kimś, prawda, żeby piąć się po tej drabinie sukcesu. I osoby takie są naprawdę podziwiane, szanowane, dużo ludzi im zazdrości, wszyscy chcą być tacy jak trójki i dlatego może u nas tak bardzo trudno o to, żeby ktoś zauważył nawet, że no może coś przesadzam, prawda? Może wcale nie muszę być taki piękny, idealny na każdym zdjęciu. Zupełnie inaczej na przykład jest w Japonii, gdzie tam są bardziej takie środowiska kolektywistyczne, gdzie wręcz taki narcyzm jest napiętnowany i ja rozmawia, rozmawiałam z wieloma ludźmi właśnie w Japonii, czy to Polakami mieszkającymi w Japonii, czy to z Japończykami nawet bezpośrednio. I na przykład no tam być może wszyscy do Tokio uciekają, którzy są narcystyczni, ale w Japonii chwalenie się swoimi sukcesami, robienie z siebie jakiejś takiej osoby super wow, egoistycznej jest wręcz, bym powiedziała, właśnie jakoś tak dewaluowane. I w Japonii na przykład mężczyźni, którzy ćwiczą, oni nie chodzą bez koszulek, oni nie pokazują się nawet w takich koszulkach na ramionczkach, gdzie tam prężą muskuły. I co jest bardzo ciekawe, dziewczynom się to wcale tam nie podoba, bo z dziewczynami kilkoma też rozmawiałam, czy z Tajwanu, czy z Japonii. I tam tacy mężczyźni, oni nie mają powodzenia w ogóle, tak jak w naszych kulturach, dlatego że tam jest to uznawane za coś takiego, że ktoś no, Chwali się i jest tak skupiony na sobie, że no, nie ma tam w ogóle przestrzeni na bliskość, na relacje, prawda? I to jest kolejny mankament trójek, że trójki dopóki ze sobą nie pracują, to one mm, mają bardzo duży problem z emocjami, one, one tłumią bardzo emocje. Często nawet sobie to racjonalizują, że nadmiar emocji przeszkadza mi osiągać sukcesy, że jakby im mniej tych emocji, tym lepiej, żeby być mistrzem w czymś, prawda? To tak w sporcie często można zaobserwować, że kontroluj wszystkie emocje, a wtedy będziesz najlepszy. Ale no kontrolowanie emocji takie na siłę no nigdy nie wyjdzie nam na dobre i zawsze nam się będzie gdzieś objawiać później jako jakaś choroba psychosomatyczna na przykład. Także no, trójki, trójki nie są takie zbyt emocjonalne i one też no, często mają bardzo niski poziom empatii, dopóki się nie rozwijają oczywiście. I, i też możecie często zobaczyć na social mediach takie idealne trójki z partnerami. One oczywiście mówią tym partnerom bardzo często to, co oni chcą usłyszeć, czyli mówią, oj, ten partner, on mnie tak wspiera, on jest taki cudowny, wspaniały i jakby to dzięki niemu ja tutaj też osiągnęłam coś tam, czy osiągnąłem. Ale wiecie, jeżeli te trójki nie są naprawdę zdrowe, to jakbyście wprowadzili kamerkę tam do sypialni czy do e, ich życie prywatne, tak jak nikt nie widzi, no to bardzo często tam nie ma bliskości, tam nie ma takiego prawdziwego wsparcia, tam nie ma bezwarunkowej miłości, empatii, głębi tego związku, tylko często to jest taki związek, gdzie ludzie żyją no, obok siebie, każdy tam swoje, na swoje sukcesy zwraca uwagę i jakby każdy ma swój świat i, i każdy jest najlepszy w tym świecie, a tak naprawdę no, nie ma tam tej takiej głębi relacji. Oczywiście nie mówię, że wszystkie trójki, tylko mówię tu o takich, podkreślam raz jeszcze, nierozwijających się trójkach. No ja miałam okazję poznać kilka też takich trójek w swoim życiu, gdzie rzeczywiście to życie tak wyglądało, ale jak ktoś patrzy z boku, to myśli sobie, ale oni mają fajny związek, ale oni mają fajne życie. Ale oczywiście no, trójka zrobi wszystko, żeby ten swój wizerunek utrzymać i no, nie, nie będzie się do tego przyznawać publicznie, będzie y, kłamać, mówić dookoła, będzie zmieniać temat, jak ktoś będzie taki temat poruszać, będzie robić wszystko, żeby tylko ta maska nie została zdjęta i żeby tylko prawda nie wyszła na jaw. Także w takie niezdrowe trójki w relacjach będą ciągle potrzebować też aprobaty, podziwu, mogą konkurować nawet z partnerem, ciągle mówić, o ja jestem w tym lepszy, o wygrałem, prawda? I to no, nie do końca tak w, żart, w żartach, jak to czasem się robi. Też będą ciągle przekładać w kółko randki, spotkania, bo zawsze jest coś ważniejszego, bo zawsze jest jakiś cel do osiągnięcia, jakiś sukces czeka za rogiem. Też mogą nawet w chwilach słabości ukrywać się przed partnerami. Mogą na przykład płakać gdzieś w samotności, w samochodzie, kiedy nikt nie widzi, a niekoniecznie będą chciały nawet przed najbliższą osobą pokazywać tą swoją słabość.
Z kolei zdrowe trójki, które już są na tym levelu autentyczności, one naprawdę autentycznie wspierają i motywują swoich partnerów. No i nie są dla nich taką konkurencją, a przewodnikiem. To mogą być naprawdę takie osoby, które mówią: zawsze dasz sobie radę, albo słuchaj, no nie wierzysz w siebie, ja Ci pokażę, że możesz to osiągnąć. I to jest takie szczere, autentyczne, z miłością i naprawdę no trójki mogą być ogromnie inspirującymi ludźmi. Na przykład taką zdrową trójką mm, z tych znanych osób jest Tony Robbins. On jest trzy w dwa, czyli ma bardziej takie rozwinięte skrzydło dwójkowe, czyli takie bardziej empatyczne do ludzi. I jak sobie posłuchacie wykładów Tony'ego Robbinsa, no to widać w nim tą empatię, tą miłość, tą wrażliwość taką do ludzi. Widać, że on nie ma tam maski, którą zakłada, tylko on też jakby no mówi, co myśli. Też ja myślałam kiedyś, że Tony Robbins jest bardziej ósemką, dlatego właśnie, że on tak no, mówi bez ogródek i prosto z mostu jakby mówi, co, co myśli. Ale, ale widać, że jest to takie szczere, autentyczne, że on motywuje tych ludzi, wyciąga ich z tego bagna. Nie wiem, czy widzieliście taki film Nie jestem twoim guru właśnie Tony'ego Robbinsa. To on tam bardzo fajnie jest pokazany jako taka osoba, która mówi, co, co myśli i która czasem dowali trochę nawet tym ludziom z widowni, ale to wszystko jest podszyte taką naprawdę widać dobrą intencją i taką właśnie trójką myślę, że fajnie jakby każdy chciał się stać, czyli taką, która pomaga ludziom, inspiruje ich, motywuje do zmiany na lepsze i która naprawdę uważa, że każdy może stać się takim fajnym, wysoko gdzieś tam rozwiniętym człowiekiem jak one, ale nie ma tam krzty jakiejś takiej konkurencji, rywalizacji, życzenia źle, zawiści i tak dalej. Tylko prawda jest taka, że ciężko troszkę odróżnić te trójki, które są na tych mm, średnich rozwojach y, osobowości i tych trochę wyższych, dlatego że no, trójka potrafi pięknie kłamać i, i kręcić i obierać wszystko w piękne słówka, więc tak naprawdę to, czy trójka jest autentyczna, czy nie, to wie tylko ona. I ja mam takie zawsze pytanie fajne do trójek. Co byście y, zrobili, gdyby przez chociaż jeden dzień wszyscy widzieli wasze i słyszeli wasze myśli i wasze intencje? Co by było? Bo myślę, że wtedy mm, trójka, jeżeli sobie zada takie pytanie i zacznie obserwować siebie takim mindfulnessem, nawet jeden dzień, to wtedy może zaobserwować, że no może ona mówi tak fajnie, że gratuluję wszystkim moim współpraco-, współ, e, kon-, mojej konkurencji, moim współpracownikom tego sukcesu, ale może gdzieś tam jednak z, z tyłu głowy ma, że, że wcale nie gratuluje, albo że czuje wręcz zazdrość i zawiść, która ją zżera od środka, że to ona miała być na tym podium, prawda? Więc y, zastanów się, trójeczko, co by było, gdyby wszyscy widzieli Twoje intencje i Twoje myśli. Czy, czy naprawdę wtedy zobaczyliby Twoje prawdziwe oblicze, czy, ym, czy naprawdę jesteś taka autentyczna w tym, co robisz?
Kolejne takie fajne pytanie, jeżeli macie przy sobie jakiegoś takiego przyjaciela dobrego, prawdziwego, a jesteście trójkami, to spytajcie tego przyjaciela, co w Tobie ceni najbardziej, co w Was ceni najbardziej. I to jest bardzo fajne zadanie, dlatego że po pierwsze być może dowiecie się czegoś więcej o sobie, o prawdziwym sobie, tak jak Was widzą inni, ale jeżeli jeden, drugi, trzeci, czwarty przyjaciel czy znajomy dobry powie Wam, że najbardziej podobają mu się Wasze medale, sukcesy i to, że macie taką determinację, żeby wygrywać zawody i tak dalej, no to może warto się zastanowić, czy oby na pewno nawet najbliższe otoczenie nie widzi w Was tego Waszego wizerunku i tej maski, którą zakładacie. Dlatego, że no, w taki sposób, jeżeli ludzie Was widzą, no to oczywiście Wy się z tego cieszycie, bo to jest coś, nad czym Wy pracowaliście całe życie, żeby ten wizerunek zbudować, ale z drugiej strony, no zadaj sobie pytanie też, gdzie jest ta prawda o mnie? Kim ja jestem tak naprawdę w głębi serca? Jakie mam uczucia, emocje? Jak sobie radzę z trudnościami? Czy sobie w ogóle radzę z trudnościami tak w środku, nie na zewnątrz, prawda? Bo trójka nawet jeżeli gorzej wygląda, to ona zawsze na tych social mediach tak to obróci pięknie w słowa, że wyjdzie, że tak miało być, że to, że dzisiaj jest gorzej, to jest celowe, to jest jakby część mojego planu, mojego celu, prawda? Ja, ja, ja coś takiego obserwuję na social mediach. Ale, ale zadaj sobie pytanie, jeżeli na, nie wiem, miesiąc jakaś kontuzja by Ciebie wyłączyła z osiągania celu, albo jeżeli coś takiego by się stało, co by uniemożliwiło Ci osiągnięcie jakiegoś celu, czy wtedy by się pojawił spokój, akceptacja i okej, to robimy coś innego, albo okej, to daję sobie czas na odpoczynek, czy wtedy pojawiłaby się ogromna frustracja i ogromne poczucie pustki, dlatego że trójka, jeżeli przestaje mieć możliwość osiągania tych celów, to nie tylko czuje smutek, co jest normalne, ale czuje ogromną pustkę. Czuje się tak, jakby po prostu ktoś zabrał jej tą tożsamość, maski wszystkie i wtedy no, często popada w depresję. I trójka ma regres w dziewiątce, także w momencie, kiedy się regresuje, to zaczyna się zachować jak niezdrowa dziewiątka, czyli wtedy zaczyna grać w gry komputerowe, objadać się słodyczami, nadużywać alkoholu i staje się taką osobą no, po prostu w dołku depresyjnym, która no, mocno gdzieś idzie w kompensację i, i staje się taką no, leniwą osobą, ale bardzo, bardzo nieszczęśliwą też w tym. Z kolei rozwój, czyli integrację, trójka ma w szóstce, czyli jeżeli idzie w rozwój, to staje się bardziej taka społeczna, bardziej do ludzi, też zaczyna dostrzegać te swoje słabości, swoje lęki, bo szóstka też bardzo jest skupiona na, na swoim lęku, ale tak w taki zdrowy sposób, prawda? Czyli tutaj no, bardzo byłoby ważne, żeby Trójka nauczyła się od szóstki tego, co, co najlepsze, ale też, żeby korzystała ze swoich dwóch skrzydeł rozwojowych, dlatego że trójka ma po bokach dwójeczkę i czwórkę, więc możesz sobie też, jeżeli jesteś trójką, posłuchać o dwójce, wideo, które nagrałam, czyli trochę więcej robić dla ludzi, dla innych, empatycznie jakby poświęcać swój czas też na rozwijanie relacji, a z kolei z czwórki trójka może czerpać tą emocjonalność, dlatego że czwórka jest bardzo mocno skupiona na swoich emocjach, zupełne przeciwieństwo trójki. I właśnie trójka, która ma skrzydło czwórkowe, na pewno będzie taką bardziej empatyczną i bardziej emocjonalną, e, emocjonalną trójką niż taka typowo czysta trójka, która jest skupiona tylko na tym celu i jakby cel, można powiedzieć, po trupach do celu. To jest też takie często hasło, które bardzo pasuje do trójek. Yy, więc trójka powinna przede wszystkim dążyć do bycia autentyczną, żeby jej intencje, myśli, życzenia dla innych były zgodne z tym, co ona naprawdę w środku myśli. I bardzo ważne dla trójki jest też to, żeby ona dała sobie poczucie wartości i nie uzależniała poczucia wartości od swoich sukcesów. Bo trójka i tak będzie osiągać sukcesy, ona i tak będzie dążyć do tego, żeby osiągać cele i to jest jak najbardziej okej i to jest w ogóle świetne, coś czego my możemy trójkom zazdrościć, tej determinacji, ale trójka musi się nauczyć tego, że jeżeli nie będzie osiągać celów, to ona jest tak samo wartościowa, jak je osiąga. Ona jest tak samo wartościowym, pięknym w środku człowiekiem, jak wtedy, kiedy nie jest na topie, jak wtedy, kiedy nie zdobywa medali, kolejnych doktoratów i, i tak dalej. Także to są takie wyzwania dla trójki. Jakby zrzucenie maski, zrzucenie ego, stanie się autentycznym, stanie się wartościowym bez względu na wszystko i też skupienie się troszkę bardziej na swoich emocjach, swoim wnętrzu, rozwoju właśnie empatii do innych ludzi. Także, także tyle, jeśli chodzi o trójeczki. Ja na koniec jeszcze przeczytam Wam bajkę, <laughs> fragment bajki, którą chciałabym, którym chciałabym zakończyć to wideo, dlatego że to jest naprawdę coś pięknego, co może się przydać trójkom. I to jest fragment opowieści Aksamitny Królik. I ja Wam to przeczytam. Co to znaczy być prawdziwym? Zapytał pewnego dnia królik, gdy leżeli obok siebie przy szafce, zanim babcia przyszła posprzątać pokój. Czy to znaczy, że ma się w środku coś, co brzęczy oraz wystający kluczyk? Bycie prawdziwym nie ma nic wspólnego z tym, jak jesteś zrobiony, odpowiedział zamszowy koń. To coś, co może ci się przytrafić. Prawdziwym stajesz się, gdy dziecko bardzo mocno cię kocha, ale nie tylko dlatego, bo chce się z tobą bawić, ale dlatego, że kocha cię naprawdę. Hmm, czasami, rzekł zamszowy koń, bo zawsze mówił zgodnie z prawdą, ale gdy jesteś prawdziwy, nie przejmujesz się aż tak, gdy ktoś cię rani.
A czy to się dzieje w jednej chwili, tak jak gdy ktoś cię nakręci kluczykiem, czy stopniowo kawałek po kawałku, zapytał. To się nie dzieje w jednej chwili, odpowiedział zamszowy koń. Prawdziwym stajesz się stopniowo. Taka przemiana zajmuje dużo czasu, dlatego zwykle nie przydarza się to zabawkom, które łatwo zepsuć lub z którymi trzeba się ostrożnie obchodzić. Zwykle do czasu, gdy staniesz się prawdziwy, stracisz już większość sierści, odpadną ci oczy, a twoje szwy będą już bardzo poluzowane. Będziesz już bardzo zużyty. Ale wtedy to wszystko jest nieważne, bo gdy jesteś prawdziwy, to w oczach tego, kto cię kocha, nie możesz być brzydki. Tak mogą cię nazywać tylko ci, którzy niczego nie rozumieją, którzy nie wiedzą, co to znaczy być prawdziwym. I tym kończę wideo na temat trójek. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, udostępniania, dzielenia się i do zobaczenia w kolejnym wideo.